24 sierpnia 2011 roku, godzina 15:20. Od kilku godzin zbierają się nad Warszawą takie dziwne chmury o przepięknej strukturze, takie faliste jak fale na morzu odwrócone do góry nogami. Zrobię tutaj najazd. Właśnie się troszkę rozpadało, ale takich chmur powiem szczerze, że nigdy nie widziałem. A z tej strony wyglądają równie podobnie, jak wzburzone morze podczas sztormu odwrócone do góry nogami. <clears throat> Nic tylko podziwiać. Naprawdę fantastyczny efekt. Stoję pod mostem Poniatowskiego w Warszawie, nad Wisłą. I nie mogę wyjść z podziwu nad pięknem tych chmur. Naprawdę są fantastyczne. A tu leciała mewa przez chwilę w stronę mostu. Naprawdę efekt jest bardzo ciekawy. <clears throat> Czasami inne naturalne zjawisko potrafi przyćmić jedno piękne zjawisko. Tak bywa w życiu. Ale najważniejsze, żeby dostrzegać te piękne zjawiska i chociaż na krótko rzucić na nie okiem. No i tak, deszczyk się skończył. Chmurki dalej są. Najpiękniejsze są tutaj, w tym miejscu. Ja może zrobię małe oddalenie, żeby to było Bardziej widoczne. O, tu muszka leci. Jeśli by ktoś zobaczył jakieś UFO, to mówię, że to była muszka. Maleńka taka. O, nawet się błysnęło, proszę. Zarejestrowałem burzę. Przypadkiem. W każdym razie widok tych chmur jest naprawdę przedziwny. No sami zobaczcie. Czy nie fantastyczny?